Witam, tutaj Mroczny Ptak. Dzisiaj se przeczytam streszczenie opowiadania, które jeszcze jest pisane, o nazwie Prawda boli. Autorką opowiadania jest Liza Mona dziewięć osiem. No, to czytam. Streszczenie Prawda boli. Nardkorta była małym źrebakiem, kiedy zabiła kucyka. Uciekła do lasu Everfree i tam uratowała źrebaka. Wtedy wyszedł jej znaczek. Po siedmiu latach poszła do Ponyville i spotkała Pinkie Pie, która zrobiła dla niej przyjęcie. Na przyjęciu było dużo kucyków. Był też ten kucyk, którego uratowała. Rozmawiały o różnych rzeczach i tak zleciały godziny. Po drodze widziała klacz i dwa ogiery. Klacz kazała złapać Nardkortę. Stawiała się, ale na nic i tak ją złapali. Uderzyli ją w głowę. Pegazica obudziła się w jakimś pomieszczeniu przywiązana do stołu. Jednorożec podszedł do niej i uderzył ją w buzię. Wzięła bat i trzy razy uderzyła ją w skrzydło. Podeszły do nich dwa ogiery. Obrócili ją na plecy i przypięli do jej sutków kable z prądem. Ciemnoróżowa klacz chciała wiedzieć wszystko o sześciu klaczach z Ponyville. Twilight Sparkle, Applejack, Fluttershy, Rainbow Dash, Rarity i Pinkie Pie. Nardkorta nic nie mówiła, nawet jeśli miałoby to trwać wiecznie. Klacz włączyła prąd, ale Nardkorta nawet nie uroniła łzy. Klacz nie przestawała się pytać o nich, ale i tak nie usłyszała odpowiedzi. Kazała ją obrócić, wzięła bat i biła ją po plecach. Jej krew była wszędzie, ale i tak nic nie odpowiedziała. Nardkorta klaczy nie była potrzebna, więc wrzuciła ją do zamkniętego pomieszczenia. Była tak zraniona, że nie mogła nawet wstać. Rano wzięli ją na stół, tym razem były tylko ogiery. Pytali ją o klacze, nic nie usłyszeli, więc wzięli rozgrzany metal z, ze znakiem krzyża w gwieździe, zapytali się ponownie, nic z tego. Przyłożyli go do jej kopyta i spalili jej sierść i skórę. Szara klacz czuła smród palonej skóry. Nardkorta myślała o jej przyjaciółkach, nie czuła bólu, który przeszywał jej ciało. Jednorożec wszedł do pomieszczenia. Ona wiedziała o jej sekrecie z dzieciństwa. Zagroziła Nardkorcie i pokazała jej zdjęcie, jak zabija małą klaczkę. Ruszała skrzydłami, żeby się wydostać, ale pomarańczowy ogier złamał jej skrzydła. Wtedy... Wtedy Pegazica popatrzyła na klacz. Jej oczy były we łzach. Jednorożec uśmiechał się z jej bólu. Pegazica... Ciemnoróżowa klacz chciała zabić Nardkortę, ale wtedy usłyszeli trzask drzwi. W drzwiach stanął fioletowy ogier. Szybko rozciął gardło pomarańczowemu ogierowi. To był Matt. Nardkorta słyszała o nim od Twilight. Różowy jednorożec zaszarżował na Mada. Rozciął mój skórę. Matt rozciął nogi klaczy i zmiażdżył jej głowę. Pozostały ogier uciekł. Kiedy widział klacz z ranami na plecach, podszedł do niej. Wtedy Twilight i pozostałe klacze weszły. Widziały Nardkortę przywiązaną do stołu z ranami. Rainbow Dash popłakała się, widząc jej złamane skrzydła.
Fioletowa klacz zobaczyła zdjęcia leżące przed Pegazicą. W tym czasie Rarity rozwiązywała klacz. Applejack nie wiedziała, co myśleć o tym, co oni jej zrobili. Klacze były zszokowane. Nardkorta patrzyła się na nich, z jej oczu zaczęły spadać łzy. Matt stanął naprzeciw szarej klaczy i okrył ją kocem. Szli do szpitala. Było to daleko i klacz nie mogła już iść. Upadła i już nie wstała. Jej rany były głębokie. Leciała z nich krew. Fioletowy ogier wziął ją na grzbiet i zaniósł do szpitala. No, koniec. I w razie W Matt to ja. Tak.